Konrad Neska, oficer prasowy Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Radomiu. Kilka minut po godzinie jedenastej otrzymaliśmy informację o przedostaniu się nieznanej substancji do instalacji deszczowej. Po dojeździe na miejsce zdarzenia, po przeprowadzeniu wstępnych analizy, wstępnych badań okazało się, iż jest to substancja silnie zasadowa. Działania w tej chwili strażaków polegają na zabezpieczeniu tej substancji. Substancja ta występuje zarówno w postaci ciekłej, jak i stałej. Przystępujemy do uszczelniania kanalizacji, żeby część tej, pozostała część tej substancji się nie przedostała do niej. Akcja na pewno potrwa jeszcze kilka godzin. Na miejscu są również pracownicy Inspektoratu Ochrony Środowiska, którzy będą szczegółowo badać, co to jest za substancja.
Ilu strażaków jest w tą akcję zaangażowanych, bo wiem, że będzie jednostka specjalna też z Warszawy dzisiaj przyjedzie tutaj pomagać.
Na miejscu w tej chwili mamy trzynaście zastępów Straży Pożarnej, w tym specjalistyczna grupa ratownictwa chemiczno-ekologicznego.
Mhm, czyli w tym momencie nie ma zagrożenia dla życia i zdrowia ludzkiego, substancja jest opanowana, zabezpieczona i, i sytuacja opanowana, tak?
Tak, nie mamy informacji o żadnych osobach poszkodowanych. Sytuacja jest już opanowana, tak jak już mówiłem, jest teren zabezpieczony i będziemy tą substancję w postaci ciekłej przepompowywać do naszych zbiorników.
Dzięki bardzo.
Temu na terenie Pronitu zostały ujawnione jakieś rozlewiska bardzo niebezpiecznie żrącej substancji, prawdopodobnie ługu sodowego. Mieliśmy już przypadek, kiedy osoba spacerująca z pieskiem, który wbiegł na takie rozlewisko, miała poparzone, piesek miał poparzone nogi. Dlatego zanim zacznę opowiadać o tej sytuacji, chcę jeszcze raz przestrzec. Teren po byłym Pronicie nadal stanowi zagrożenie z uwagi na różnego rodzaju niebezpieczne substancje żrące, trujące i tak dalej. Dlatego uprzejmie proszę, bez zgody władz miasta, o nie wchodzenie na ten teren. Ten teren nadal stanowi pewne zagrożenie i dlatego utrzymujemy przy wjeździe na ten teren bramę wjazdową, która ma przynajmniej w jakimś sposób ograniczyć wtargnięcie na teren Pronitu. Ale teren Pronitu tak naprawdę jest dzisiaj rozgrodzony w wielu miejscach i niekoniecznie przez tę bramkę główną na ulicy Zakładowej można po prostu wejść. Uprzejmie proszę, prawdopodobnie będziemy mieli bardzo słoneczny, ciepły weekend, o to, żeby nie urządzać sobie spacerów na terenie Pronitu. Proszę Państwa, ten łuk sodowy, który został zlokalizowany, prawdopodobnie również dwa miesiące temu zniszczył osad czynny na terenie naszej oczyszczalni ścieków. Mieliśmy z tym związane problemy, które Państwo już mieli okazję przez media z nimi się zapoznać. W tej chwili zwróciłem się do prokuratury o pomoc w ujawnieniu Z jednej strony zabezpieczeniu tego terenu oraz wykryciu sprawcy, ponieważ stwierdziliśmy, że w dwóch studzienkach kanalizacyjnych ten łuk, ten łuk niebezpieczny, żrący został spuszczony do kanalizacji sanitarnej. Jeżeli ten środek chemiczny, bardzo żrący, o P H czternaście, wpłynie do oczyszczalni ścieków, to grozi nam ponownie sytuacja zabicia planktonu czynnego w oczyszczalni i konieczności ograniczenia wpływu ścieków do oczyszczalni, a być może nawet odcięcia miasta od wodociągów miejskich. Na razie sytuacja jest zgodnie z tym, co informują nas strażacy, opanowana i mam nadzieję, że takie niebezpieczeństwo, takiego niebezpieczeństwa uda się uniknąć. Nie chciałbym, żeby Państwo wpadali w jakiś sposób w panikę czy kupowali wodę. Na razie nam to nie grozi, ale takie niebezpieczeństwo oczywiście potencjalnie istniało. W tej chwili mamy tutaj na miejscu jednostki Straży Pożarnej. Jest w drodze jednostka zabezpieczenia chemicznego z Warszawy. Strażacy informują nas, że powstrzymali wycieki tego, tej niebezpiecznej substancji do kanalizacji. Natomiast pokazuje, proszę Państwa, to po raz kolejny, że nasi przedsiębiorcy są po prostu niefrasobliwi, żeby nie powiedzieć inaczej, i dla pieniędzy są skłonni pokusić się na każdą oszczędność po to, żeby zarobić więcej pieniędzy. Takie niebezpieczne substancje powinny być zgodnie z prawem przewożone, zgodnie z prawem utylizowane. Na utylizację takich niebezpiecznych substancji są wydawane karty odpadów i inne dokumenty, które dowodzą, w jaki sposób taka, taka substancja jest unieszkodliwiana. Niestety, w pogoni za pieniądzem, za łatwym pieniądzem, dokonuje się zamachu na przyrodę, na bezpieczeństwo zdrowia, być może nawet życia ludzi, niefrasobliwie rozlewając takie rzeczy po terenie, no w tym wypadku pomnika. Bardzo proszę, proszę Państwa, żeby takie rzeczy się nie pojawiały. Jeżeli Państwo również korzystacie z przydomowych oczyszczalni ścieków, to prosiłbym uprzejmie, żeby nie w pogoni za oszczędnością wybierać tego, kto najmniej za odbiór takich nieczystości będzie żądał pieniążków, ale żebyście Państwo sprawdzali, czy jest to odbiorca wiarygodny, czy ma uprawnienia, co się dzieje z odbieranymi przez was, od Was ściekami z domo, przydomowych oczyszczalni ścieków. Tak naprawdę tylko my wszyscy, dbając o to, aby prawo było przestrzegane, możemy chronić swoją przyrodę, swoje miasto, zdrowie i życie obywateli, a nawet zwierząt domowych, bo tak jak Państwo słyszeliście, ucierpiał piesek, który wbiegł na taki teren.
Okej.
W tej chwili mamy tutaj różnego rodzaju służby. Ja zwołałem na godzinę piętnastą sztab kryzysowy. Poprosiłem o obecność pana prokuratora rejonowego zezwolenia, tak żebyśmy otrzymali komplet informacji i podjęli działania związane z tym zagadnieniem. Jest mi przykro stwierdzić, że po tygodniu działań Nadal nie nawiązano kontaktu z właścicielem tych instalacji, z właścicielem firmy, która dostała zlecenie na oczyszczanie tych zbiorników z niebezpiecznych, żrących pługów sodowych i innych niebezpiecznych substancji. To jest dla mnie troszeczkę niewyobrażalne i dzisiaj bardzo ostro interweniowałem we wszystkich możliwych instancjach, żeby po prostu zareagować w imię bezpieczeństwa miasta. Mamy tutaj dzisiaj przedstawicieli Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska, Straży Pożarnej, Policji, służb chemicznych, również P W K C, właściciel terenu są obecni, także mam nadzieję, że poradzimy sobie, a sprawcy takiego działania, takiej niefrasobliwości zostaną pociągnięci nie tylko do odpowiedzialności karnej, ale również zapłacą miastu za te koszty, które wskutek ich takiego niefrasobliwego, karalnego postępowania poniosło miasto, że będą musieli nam te pieniądze zwrócić. Dziękuję uprzejmie.